Konstanty Ildefons Gałczyński, Pieśni. Pochylony nad mym stołem, we wschodzącej zorzy łunie, ręce Twoje opisuję, serce Twoje opisuję. Smak Twych ust jak morwa cierpki i głosu pochmurną słodycz, i uszy Twe jak wysepki, które z dala widział Odys. Ten obłok jest Twoją twarzą, ten horyzont, ta akacja. Pióro maczam w kałamarzu i litery wyprowadzam. Niech staną rządek przy rządku jak ptaki złote i modre, by z najprawdziwszego wątku powstał najprawdziwszy portret. Minął dzień, wciąż prędzej, prędzej szybuje czas bez wytchnienia. A ja chciałbym twoje ręce ocalić od zapomnienia.